Łukasz Świerkowski, Kolejka. Czyta Jarosław Rodziewicz. W pewnym kraju, w grodzie Kraka, u lekarza była draka. Bo w kolejce do obsługi czeka jamnik bardzo długi. Obok niego siedzi krowa, która łatki w kieszeń chowa. Obok krowy na podłodze bocian stał na jednej nodze. Za bocianem, tuż pod ścianą, osioł skubie świeże siano. Obok osła, ja nie kłamię, koza myje nogi lamie. Lama pluje na pawiana, w kącie stoi owca sama i wydłuża się kolejka, już do drzwi jest taka wielka, a na końcu przyszła świnka. Dziwna naszej świnki minka, gdy kolejkę zobaczyła, oczy szerzej otworzyła.
Proszę państwa, ja na chwilkę. W wózku chorą mam dziewczynkę. Mojej małej śwince Oli pot się leje. Coś ją boli.
Jamnik spojrzał w stronę świnki. Zajrzał w wózek do dziewczynki i sprzeciwu tam nie zgłaszał. W kolejkę świnkę zapraszał. Ależ co pan? Krzyczy krowa. Niech pan lepiej się zachowa. Teraz na mnie przyszła pora, aby móc wejść do doktora. Ja od rana tutaj czekam, ma wizyta niech nie zwleka. A kto po mnie? <laughs> Bez różnicy. Ja już będę na ulicy. Na to bocian się obruszył, skrzydełkami mocno wzruszył i czerwony dziób otwiera, mówi to, co mu doskwiera.
Moja droga pani krowo, powiem pani to i owo. Dziecię w wózku głośno płacze, pani zaś jak kura gdacze. Święte słowa, sama prawda. Skąd u pani ta pogarda?
Owca tylko zapytała, dalej w kącie sama stała. Koza z osłem zasłuchani rację dają krowiej pani.
Wszak kolejka to kolejka, bez wyjątków dla bąbelka.
Pawian wyjął coś z kieszeni, czerwień mu się w dłoni mieni. Proszę państwa, mam książeczkę. Krwi oddałem już troszeczkę. Wchodzę zatem bez kolejki.
W podzięce za dar mój wielki. W poczekalni istna wojna, tylko lama jest spokojna. Gdy zwierzęta się kłóciły, drzwi otworzył lekarz miły. Wypowiedział głośnym głosem, pociągając przy tym nosem. Pani lama, cicha dama, wchodzi teraz do mnie sama. Prawda ta, jak dziecka serce czysta. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.